Witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku porównamy P G cztery do P G pięć. Odcinek jak zawsze to na wasze żądanie, prośbę, ale żeby mi za to podziękować, możecie zasubskrybować kanał i polubić ten film. Będę very wdzięczny. Nie no, jestem słaby w języki, bardzo słaby. No cóż, przejdźmy już do porównania butów. Mamy tutaj P G cztery, te są w pięknym kolabo z Gatorade'em. To białe C W albo to, to są moje ulubione z Gatorade'em. Naprawdę piękne te C W są. Ja wiem, że P G cztery nie siedzą w większości ludzi, ale ja uwielbiam. Tu mamy oczywiście P G pięć, kolorystyka L A Drip. A jeśli jesteśmy już przy kolorystykach, no to co zrobimy? Porównamy cenę do sztosa. No tutaj oczywiście mniejsze promki, tu większe promki. Wiadomo, ten but jest już dłużej. Jeśli chodzi o sztosy, więc no cena retailowa była taka sama, więc tutaj nie ma co porównywać, trzeba porównać sztosy. A o sztos, no to tak. Tutaj mamy L A Drip, to i generyczne kolorystyki Nike. No cóż, tutaj mamy cztery kolorystyki Gatorade oraz to Christmas. No i cóż mogę powiedzieć, no destrukcja, ci te rozjeżdżają, więc cena do sztosa od razu leci do tych P G. I mamy jeden zero dla P G cztery. Następna konkurencja to wygoda. I tak, tutaj zaczynają się schody dla P G cztery, ponieważ ten but nie słynie z wygody. Największy problem jest z fitem w tym bucie, ponieważ on strasznie obcisły. O, jak ktoś ma wysokie podbicie, to jest abstrakcja zero przecinek pięć albo jeden size w górę, cały. Troszkę naprawdę za bardzo ciśnie w tego buta, w szczególności ja lubię sobie wiązać te buty tak, żeby sznurówki chowały się tutaj pod spód i but był tak lokal. No i jak go tak zamknę, to czasami te sznurówki jak się źle ułożą, to potrafią obcierać. I to też nie jest za przyjemne oczywiście, więc no wygodnie w nim jest średnio. Tutaj bardzo przyjemny but, nie odczuwałem żadnych dyskomfortów, więc no moi drodzy, gdzie mogę dać punkt, jak nie tutaj? I mamy jeden jeden. Kolejna kategoria to oczywiście amortyzacja. Powiem szczerze, że jest to moje subiektywne odczucie. Ja w wielu filmach poprzednich chwaliłem P G cztery za amortyzację. Bardzo mi siedzi ich system amortyzacyjny. Ja wiem, że on wybucha, że robią się bąble i ten zoom jest do dupy, ale mi siedzi, mi w żadnych butach nie wybuchł i ja naprawdę bardzo propsuję. Oczywiście będą głosy, że nie jest responsywny. No nie jest, a ja nie skaczę, więc co mi to zmienia?
Tutaj P G pięć mają spoko amortyzację, naprawdę spoko, ba- bardzo dobrą. Ja uważam, że to taki poziom troszkę biedniejszy K D, albo taki jak w K D dwanaście. Myślę, że to jest ten poziom amortyzacji, K D dwanaście, moi drodzy. No tak spokojnie mogę to ocenić na K D dwanaście. No punkt też leci do P G cztery i mamy tutaj już dwa jeden na korzyść P G cztery. I teraz kolejna kategoria, jeśli była amortyzacja, no to musi być trakcja. Bardzo lubię trakcję w P G cztery. Uwielbiam ją. Jest przefajna i zawsze ją propsuję, ale ma ten problem, że na dworzu ten but znika. Dosłownie znika jego podeszwa i to mega szybko. No te buty nie nadają się do gry outdoorowej. Tak się ściera podeszwa, że nie wiem. Może to jest tylko u wszystkich ludzi, których znam, którzy grali w P G cztery na dworzu, ale no nie poleciłbym ich na pewno na outdoor. Tutaj but z genialną trakcją. Lepszą niż w P G cztery i już by tu mógł dostać punkt. I guma jest trochę twardsza. Dłużej przeżyje. No ciężko nie żyć dłużej niż trakcja w tych butach, ale no nie ma podjazdu. Nie ma podjazdu, deklasacja tu jest dla P G pięć. Naprawdę ta trakcja jest bajeczna. Zresztą to jest nawiązanie do kobików, więc w ogóle z tym panelem trakcji. I cóż, mamy tutaj punkt dla P G pięć i mamy już dwa dwa. Jeśli mamy dwa dwa, no to została ostatnia kategoria, finałowa, decydująca, czyli ochrona rozklekotanych stawów. Oczywiście na ochronę składa się wiele rzeczy, czyli to jak but zamyka stopę, jaka jest amortyzacja, jaka jest trakcja. Jak wiemy, amortyzację wygrały P G cztery, trakcję wygrały P G pięć, a zamknięcie kostki? Powiem szczerze, mimo tego, że ten but jest bardzo obcisły, to w okolicach kostki jest bardzo miękko, co nie daje takiego komfortu psychicznego i ona nie jest tak dobrze trzymana. Tu jest troszkę sztywniej, co lepiej trzyma tą kostkę i uważam, że kostki lepiej na pewno będą zamknięte tutaj, a dodatkowo mają genialną trakcję. A ja, jeśli miałbym coś stawiać na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ochronę stawów, to postawiłbym trakcję, a nie amortyzację. Amortyzacja jest ok, w szczególności jeśli ktoś wyżej skacze i naprawdę dynamicznie skacze, ale jeśli nie masz dobrej trakcji w bucie, to przy zwykłym zatrzymaniu zerwiesz sobie ścięgna, albo przy lądowaniu się poślizgniesz i wyleci ci noga, lądujesz na jednej i ci trzaśnie. Uważam, że trakcja jest mega ważna, ważniejsza nawet niż ta amortyzacja. I no stawy lepiej dla mnie będą chronione w P G piątkach i punkt leci tutaj i mamy trzy dwa.
P G pięć wygrały z P G cztery. Tak, moi drodzy, tak to jest. Recenzję P G pięć zobaczycie już w sobotę, więc oczywiście zapraszam na ten odcinek. A teraz kilka zdań podsumowania. P G cztery to dla mnie genialny but. Ja wiem, że kupa ludzi go nie znosi, ja go uwielbiam, dla mnie jest super i mega go propsuję. Jeśli chodzi o te buty, są bardzo dobre, ja je bardzo szanuję, bardzo lubię je na siłownię, ale no mogłyby być lepsze. Oczywiście zawsze mogą być buty lepsze. Nie jest to topowy tier butów od Nike'a, no to wiemy, no bo ten topowy tier to LeBrony i K D-ki teraz jeszcze. Niedługo też będą K D-ki, oczywiście najnowsze czternastki u mnie na kanale, więc możecie czekać. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Wbijajcie w sobotę na odcinek z P G piątkami, który się pojawi w mojej urodziny, więc będziecie mogli mi w sobotę pod odcinkiem składać życzenia. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!